W ostatnich dniach polska scena polityczna zadrżała na wieść, która zdaje się być niczym piorun uderzający w sam środek ustalonego porządku. Donalda Tuska, byłego przewodniczącego Rady Europejskiej i jednego z najważniejszych polityków ostatnich dekad, objęto dochodzeniem, co wywołało falę szokujących komentarzy i spekulacji zarówno w mediach, jak i wśród opinii publicznej. Choć oficjalne źródła wciąż milczą, anonimowe informacje oraz relacje osób bliskich śledztwu sugerują, że sprawa może mieć zaskakująco szeroki zakres, od rzekomych nieprawidłowości finansowych po podejrzenia o naruszenie regulacji dotyczących działalności publicznej. Tło sprawy i geneza oskarżeń Donalda Tuska kojarzy się z wieloma sukcesami na arenie międzynarodowej, ale również z kontrowersjami, które niejednokrotnie dzieliły opinię publiczną. W ciągu ostatnich miesięcy pojawiły się doniesienia, że instytucje ścigania w Polsce rozpoczęły szczegółowe dochodzenie dotyczące działań Tuska, które mają rzekomo wiązać się z nieprawidłowościami finansowymi w ramach jego działalności politycznej. Według niepotwierdzonych informacji, kluczowym punktem śledztwa jest zarzut o niewłaściwe zarządzanie funduszami pochodzącymi z działalności publicznej, a także o ewentualne konflikty interesów, które mogły wpłynąć na decyzje podejmowane przez byłego lidera opozycji. Te doniesienia wywołały ogromne poruszenie, bowiem dla wielu są one sprzeczne z wizerunkiem Tuska, który przez lata budował reputację wybitnego polityka i orędownika europejskiej integracji. Szczegóły dochodzenia, choć władze jeszcze nie potwierdziły oficjalnie rozpoczęcia postępowania, źródła bliskie agencjom śledczym podają, że do dochodzenia zaangażowane są wyspecjalizowane zespoły mające na celu prześledzenie skomplikowanych operacji finansowych i administracyjnych. W centrum zainteresowania znajdują się m.in. podejrzane transakcje oraz rozliczenia związane z działalnością fundacji i organizacji, z którymi Tusk był związany. Śledczy analizują również, czy działania te mogły naruszyć przepisy dotyczące przejrzystości i rozliczalności finansowej osób pełniących kluczowe funkcje publiczne. Co więcej, pojawiają się głosy, że cała sprawa może być osadzona w szerszym kontekście politycznych rozgrywek, w których narzędzia prawne wykorzystywane są do osłabienia pozycji politycznych przeciwników. Reakcje polityczne, informacje o objęciu Tuska dochodzeniem wywołały natychmiastową reakcję w środowiskach politycznych. Zwolennicy byłego lidera podkreślają, że jest to bezprecedensowy atak na jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny politycznej, a wszelkie oskarżenia są nie tylko bezpodstawne, ale i motywowane czysto politycznie. Przeciwnicy natomiast widzą w tym okazję do rozliczenia dawnej elity, która, jak twierdzą, nie zawsze działała zgodnie z interesem narodowym.
W debatach publicznych pojawiają się głosy, że dochodzenie może być próbą oczernienia postaci, która przez lata odgrywała kluczową rolę w kształtowaniu polityki zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej. Wielu komentatorów podkreśla, że niezależnie od prawdy kryjącej się za oskarżeniami, sprawa ta może stać się iskrą zapalną, która zmieni układ sił w polskiej polityce. Komentarze ekspertów i możliwe scenariusze. Analitycy polityczni nie kryją zaskoczenia, ale równocześnie podkreślają, że taka sytuacja nie jest zupełnie niespotykana w świecie, gdzie rozgrywki polityczne coraz częściej korzystają z narzędzi prawnych do osiągania strategicznych celów. Eksperci zwracają uwagę, że jeśli dochodzenie zostanie potwierdzone, może to doprowadzić do długotrwałych sporów sądowych, które niejednokrotnie paraliżują życie polityczne kraju. Jednocześnie pojawiają się głosy, że sprawa może być wykorzystywana przez różne środowiska do budowania narracji, która ma na celu podważenie zaufania do instytucji państwowych. Wśród możliwych scenariuszy rozważa się zarówno przedłużający się proces sądowy, jak i potencjalne negocjacje polityczne, które mogłyby prowadzić do kompromisu zdolnego do przywrócenia równowagi sił. Warto jednak zauważyć, że każda z tych dróg niesie ze sobą poważne konsekwencje dla całego systemu politycznego. Kontekst międzynarodowy i reperkusje. Sprawa Tuska nie jest jedynie lokalnym fenomenem. W dobie globalizacji i zacieśniających się relacji międzynarodowych, decyzje podjęte przez polskie instytucje ścigania mogą mieć daleko idące skutki także poza granicami kraju. Władze europejskie bacznie obserwują rozwój wydarzeń, analizując, jak taka sytuacja wpłynie na wizerunek Polski jako państwa o wysokich standardach praworządności i demokracji. Niektórzy eksperci sugerują, że oskarżenia wobec tak prominentnej postaci mogą stać się punktem odniesienia dla podobnych spraw w innych krajach, co z kolei wpłynie na globalny krajobraz polityczny. Reakcje międzynarodowych mediów oraz komentarze ekspertów z różnych państw już teraz budzą ogromne zainteresowanie i mogą zapoczątkować nową falę dyskusji o granicach.